Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Farmer z Wielkopolski. Witam wszystkich Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na kanale. Właśnie w pierwszy dzień majówki. Dzisiaj mamy pierwszego maja, godzinkę osiemnastą trzydzieści dwa. No i akurat witam serdecznie Was już w sumie wieczornym, wie-, wietrznym troszeczkę dniu, że tak to bym mógł nazwać w sumie w skrócie. No akurat witam wszystkich serdecznie, bo dawno też vloga w sumie na kanale nie było z gospodarstwa wujka. A że mamy dzisiaj pierwszy dzień majówki, to właśnie od dzisiaj, moi drodzy, już tym razem wracam z aktywnością publikowania dla Was nowych filmów, jak i też vlogów. Bo moi drodzy, mamy maj, pierwszy dzisiaj, akurat jestem sobie na łące, idę zobaczyć tam jeszcze na pole. No bo dzisiaj na kanale zobaczcie vloga z obchodu łąk oraz pól. No i przy okazji zobaczymy też, jak tutaj przede wszystkim rosną zboża i nie tylko. Pierwszy raz jestem tutaj na łące u wujka. Akurat jak widać mleczu gdzieniegdzie naprawdę sporo wyrosło. Trawa też wysoka, bo był nawóz wsypany. Więc to też całe wszystko idzie, moi drodzy, na plus. Jeżeli chodzi o łąki i tak dalej, i tak dalej. Więc tam na samym wstępie pamiętajcie, aby zostawienie łapeczki w górze pod vlogiem, komentarza i udostępnienia innym oraz zapraszam na kanały, które są standardowo podawane w opisie każdego nowego filmu, jak i też vloga. Więc serdecznie zapraszam do oglądania, jak i też podbijania na kanały. I co tu więcej mówić, no moi drodzy, no trawa jak trawa, na polu tutaj nic jeszcze nie widać, żeby coś tam rosło, bo widać, że jest tylko pole przygotowane, byłoby pod siew, chyba czy coś tutaj wujek zasiał niedawno, ale to będę się go musiał zapytać. Trawa jak trawa, moi drodzy, bo rosnąć urosła. Te opady deszczu, które były, no teraz mamy akurat od kilku dni bardzo fajną i przyjemną pogodę, żeby popracować i szczególnie coś zrobić, więc ja naprawdę jestem mega zadowolony, tak samo pewnie większa część rolników też jest zadowolona. No już z tego, co słyszałem na tą chwilę, nie zapowiadałem żadnych opadów Deszczu, więc teraz przez jakiś dłuższy czas okienka e, pogodowe bez deszczu póki co e, są. No dzisiaj akurat bardzo fajnie było, gorąco nawet chwilowo, bo nawet na słońcu nie dość, że temperatura powyżej dwudziestu pięciu stopni, to nawet mi na termometrze w słońcu pokazywało e, plus trzydzieści, nawet lekko ponad trzydzieści. No bo nie ukrywając, na słońcu wiadomo, jakieś ciepło, nie ma wiatru, to temperatura potrafi być jeszcze w sumie e, wyższa. Jeżeli chodzi o trawę, to przyjechałem, moi drodzy, z tego z powodu, żeby sobie obejrzeć, w międzyczasie dla was coś nagrać jako obchód, bo jeszcze bo, bo pochodzę po polach. Za bardzo jeszcze się wybiorę dzisiaj i dla was coś tam chwilowo nagram z przeglądu. No akurat wam powiem, że z obchodu znaczy się. Jeżeli chodzi o trawę, no to tutaj jak się wujek zgodzi, to będę przyjeżdżał, bo muszę do klików też coś nazrywać. Nawozu nigdzie nie ma, nawóz był rozsiewany jeszcze bodajże w kwietniu, jak te opady były i przed opadami pewnie. Więc no teraz widać, że efekt jest dużo większy niż kiedy ja tu ostatnio byłem trzy tygodnie temu. Może trochę więcej, no to trawa była jeszcze zdecydowanie mniejsza. No i mleczu też tak dużo na łąkach jeszcze nie było. Jeżeli chodzi o sianokosy, to moi drodzy są rozpoczęte, ale yy, <laughs> sianokosy nie tak, że trawa, łąka, tylko kosimy, moi drodzy, teraz weekend yy, dosłownie kilka pól żyta, bo brakuje nam siana, żeby wykarmić bydło opasowe u wujka. Teraz tak do wujka chodzę dosyć często. Więc no co tu więcej mówić, czekamy za większym, za większą trawą, żeby pokos był dużo większy. No i żeby tych balotów tutaj z pierwszego pokosu nam naprawdę sporo dało. Teraz kosimy żyto nie na kiszonkę, tylko kosimy, że co dwa dni, żeby tak tylko dać do skarmienia, więc no zamiesianą kiszonkę, czy tam tfu, kiszonkę żyta zrobić, no to jednak robimy dużo inaczej. No praktycznie robimy to z tego powodu, żeby te bydło jakoś tam wyżywić. Parę sztuk jest, więc no trzeba jakoś tutaj wyżywić. No powiem wam, że jestem naprawdę zadowolony z traw. Tutaj jestem mega zadowolony. Fajnie było, jakby jeszcze wyższa była i dopiero byłoby można pewnie gdzieś w czerwcu dopiero wjechać. Tak przeważnie czerwiec, nawet pierwsza połowa czerwca, no możemy tutaj wjechać dopiero, więc jeszcze jest na to sporo czasu. Dopiero dzisiaj mamy pierwszego maja. Jutro, moi drodzy, na kanale Farmer z Wielkopolski na kanale pojawi się nowy film z farmy, więc no zapraszam serdecznie do bycia na bieżąco, bo już teraz lecimy z tematem, żeby już tą aktywność zwiększyć coraz to bardziej. No i moi drodzy, co? Ja tutaj kończę i słyszymy się już na polu z żytem, z owsem, no i wiadomo, jeszcze za Bartoszem, więc słyszymy się dosłownie za parę minut. Dla was to jest dosłownie chwila.
No i dobra, moi drodzy, jak widać, jestem już po, na kolejnych polach. Kurde, wiatr się nagle zaczął ruszać, tak to było gorąco, a tak to jednak wiatr się nagle zaczął mocniej ruszać. No jak mogliście zauważyć, już zdjęcie dla Was na kartce społecznej zrobiłem. Na miniaturkę macie zdjęcie na łące, jak byłem wtedy, na tej pierwszej tam, na tym większym kawałku. No i moi drodzy, tak, jak widać, żyta zaczynają się wykwaszać, kłosy już w niektórych miejscach do takich większych właśnie rozmiarów wyrosło, to już zaczynają się wykwaszać. No jeszcze większa część pola pewnie nie, ale gdzie zaraz z początku, gdzie taka jeszcze dosyć wyższa się zrobiła, no to zauważyć idzie, że akurat ten. Tutaj jest ta działka z owsem, co było siane przed świętami wielkanocnymi, to wtedy zdążyłem dla Was nagrać chociażby fragment vloga ze, ze, ze siewu owca. No i akurat, moi drodzy, teraz jak mamy ten pierwszy maja, to wam powiem, że do żniw jeszcze troszeczkę brakuje, jeżeli chodzi o żyta. To właśnie tutaj, bo ja zaczął tam na początku zaraz gospodarstwa dosłownie kawałek kosić, no bo jednak brakowało tego towaru, więc nie ma co się ukrywać. Jak siano, jak siano się skończyło, no to czymś to wyżywić trzeba, bo inaczej się kurde nie da. O, coś tam na polu widzę, że jest. Ale zobaczymy, co to jest. Chyba że zacznie uciekać. Dobra, słyszymy się za chwilę. No dobra, jestem. Dochodzę właśnie do Bartosza. Akurat myślałem, że to jest pies albo cokolwiek innego, a to jednak sarna zaczęła uciekać. Więc no tak jak widać, zwierzęta też tutaj pędzają, żeby sobie coś wyłowić. Jeżeli chodzi o wodę w Bartoszu, to już wam pokazuję, ile jest. I słyszymy się zaraz po raz kolejny na za Bartoszem. Wody jest tyle, czyli przez ten ciepły czas tej wody troszeczkę ubyło.
No i tak jak widać, jestem już także za Bartoszem na łące, na tym drugim kawałku. No tutaj jest dosyć mniej niż tam na tym pierwszym, gdzie zresztą, gdzie zresztą żeście widzieli. No jeżeli chodzi o żyta, moi drodzy, to wam powiem, że jestem zadowolony, bo gdyby nie nawóz, tak samo pozostałe, samo ta łąka, bo nawóz był rozsiewany, więc no praktycznie, moi drodzy, co tu więcej mówić. Ważne i to, żeby w tym roku uzbierać większy zapas siana, żeby wykarmić większe stado, bo najprawdopodobniej jeszcze troszkę i jakieś kolejne stado bydła do wujka zawita. Jeżeli chodzi o sztuk, no to nie wiem jeszcze dosłownie ile by było. Ale no dobra, powracając do tematu zbóż i ogółem z, z obchodów, no to powiem, że jestem zadowolony. Wujek mówi, że aby tak dalej dobrze było, no to żniwa zapewne byłyby jeszcze lepsze. Jeżeli chodzi o uprawę, nie uprawę, tylko usiew, to moi drodzy, troszeczkę tego żyta yy, wujek jedną działkę skosił, akurat tam nad lasami z tamtej strony. Więc no wam powiem szczerze, że tam będzie seradela, koło domu praktycznie, gdzie mamy też pole pierwsze. Jest to pierwsze pole, zaraz koło gospodarstwa, koło domu, to tam również zostanie wykoszone do końca to żyto. Raczej nagrywać tego vloga nie będę, bo vlog z koszenia to będzie tylko wyłącznie trawy. Jak będzie się, się w seradele, to wam o wszystkim dam znać. No i dla was też przy okazji nagram. A tutaj jestem na tym kawałku polu, gdzie udało mi się zabronować kawałek. Objechać je trzy razy dookoła. Tutaj pamiętacie, że był vlog, był krótki film bez mojego głosu. No tutaj akurat owiec wuja posiał, bo jeszcze tutaj było bronowane po siewie. Jednak myślałem, że było jeszcze przed siewem, a jednak tutaj już było po siewie bronowane. Tylko objechać dosłownie, żeby wyrównać, bo była ta działka orana, no i tutaj było troszeczkę nierówne. Zresztą bym musiał się cofnąć do tego filmu tam, gdzie to było bez głosu. No i też przy okazji sprawdzić, jak tam mniej więcej wyjdzie. No jak tutaj zobaczymy, jak coś z tego wyjdzie. No dzisiaj mamy ten pierwszy maja. Do żniw jeszcze wiadomo, daleka, daleka droga, więc no przy okazji y, zobaczy się, jak to mniej więcej y, z tym owsem tutaj wyjdzie. Tu jest tylko i wyłącznie owies posiany, więc no to praktycznie w tym roku to tylko dwa kawałki y, owsa. Ten kawałek i ten taki duży, co idzie na wprost, jakbyśmy teraz szli na gospę wujka, no i tam niedaleko tego żyta się to pole kończy. No zresztą jak był vlog ze siewu, to powinniście wiedzieć, o który kawałek mi chodzi, więc no tak czy inaczej tak to też yy, wygląda.
No i powiem wam, że te trawy naprawdę mnie zadowalają. Będzie gdzie jeździć po trawie. Wujek się zgodził, to, to tam myślę, że jeszcze jakiś vlog zrywania trawy dla królików, dla uszaków moich, które hoduję. No to moi drodzy, zobaczymy. Postaram się przy okazji coś tam nagrać. A teraz, moi drodzy, naprawdę będę się starał cisnąć z tymi nowymi filmami, vlogami. Tak samo wielki powrót znowu na kanale gamingowym będzie, bo kurde, znowu nie było filmów, bo nie miałem czasu ostatnio jak nagrywać. No i na tym kanale też nie było czasu, że co jakiś czas nowy film wypuszczałem, czy tam co jakiś czas nowy vlog, ale teraz ten maj to naprawdę będę się starał cisnąć jak najwięcej, żeby tego materiału na kanał, moi drodzy, przybywało, więc mam nadzieję, że i tym razem wszystko pięknie, co i jak się uda. A więc, moi drodzy, jeżeli chodzi o majówkę jeszcze, to wam mogę powiedzieć, że na karcie społeczności na tym kanale Farmer z Wielkopolski opublikowałem dla was ankietę i macie cztery możliwości zagłosowania, co by w trakcie majówki dla was nagrać. No to jest na dzisiaj. No akurat już późna godzinka, bo późno coś dla was tego vloga wstawię. Myślę, że tego vloga wstawię gdzieś jak się wyrobię przed dwudziestą pierwszą albo nawet po dwudziestej pierwszej. Więc no mam nadzieję, że uda mi się to wszystko pięknie e, zmontować, e, zrenderować co i jak. No i przy okazji też opublikować, więc nie oszukujmy się. Więc no to jest praktycznie tak. To jest ta działka z owsem. Na wprost, gdzie teraz tym palcem wskazuję. No i tamten kawałek, czyli w sumie łącząc, no to jakieś niecałe dwa hektary, może troszeczkę więcej owsa, a pozostałości to są e, żyta, no i też kawałek pszenżyta, również jest zasiane, więc no w tym roku jednak postaram się też wszystkie tutaj prace w trakcie żniw nagrać, zobaczymy, co też tam z tego nam wyjdzie. Więc zobaczymy, co czas na to wszystko pokaże. No i tutaj, moi drodzy, głosujcie w ankiecie, bo macie dużą możliwość głosowania w ankiecie. Na tą chwilę jest dziesięć głosów, więc no głosujcie, głosujcie, co by w trakcie majówki jeszcze nagrać dla was, żebym opublikował. Tak samo będzie na kanale gamingowym możliwość głosowania, bo jeszcze dzisiaj postaram się ankietę utworzyć, jeżeli nie, no to jutro, ale już jutro, dzisiaj też może film na kanale gamingowym powstanie albo film shorts, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc ja wam serdecznie dziękuję z tego miejsca za oglądanie. To był obchód pól, znaczy łąk i pól, więc dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to łapeczka w górę, komentarz, udostępniajcie, wpadajcie na kanały, które są standardowo wymieniane. Już teraz naprawdę lecę z tą aktywnością od dzisiaj, żeby już systematycznie dla was tutaj publikować nowe filmy, jak i też vlogi. No i oczywiście, jeżeli to jest majówka, no to życzę wam przede wszystkim udanej majówki, pięknej pogody, tak jak właśnie w tym momencie jest, no i tak od dobrych kilku dni. Teraz także mają być te dni naprawdę coraz to lepsze, żeby ta pogoda też Napisała, to jest najmniejszy problem, więc no naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Więc wszystkiego dobrego, do zobaczenia już jutro w nowym filmie z farmy. Trzymajcie się, na razie, cześć!